Rozwiąż równanie. No to tak, mamy tutaj czwórkę, wyłączamy ją przed nawias i tutaj przenosimy na lewą stronę. Dobrze, wartość bezwzględna z 4 to 4. Tutaj sobie wyłączamy minusa przed nawias i zmieni nam się kolejność, bo mamy tak samo, to by było minus x minus 2. No to tutaj mamy wartość bezwzględną z minus 1, a wartość bezwzględna z minus 1 to 1, prawda? Więc zapisujemy w ten sposób. I teraz, jeżeli mamy wartość bezwzględną, opuszczamy ją na dwa przypadki. Z plusem, kiedy to jest większe bądź równe 0 i ze zmianą znaków, kiedy jest mniejsze od 0. Tak? Tak samo tutaj, bez zmiany znaków, kiedy jest większe bądź równe od 0, ze zmianą znaków, kiedy jest mniejsze od 0. I rysujemy teraz, słuchajcie, to na wykresie. No to mamy minus x plus 2 dla x mniejszego od 2 i x minus 2 dla x większego bądź równego 2. Teraz minus x minus 2 dla x mniejszego od minus 2 i x plus 2 dla x większego bądź równego od minus 2. I mamy takie trzy przedziały. Tu jest kółeczko otwarte, więc będzie nawias okrągły, zamalowany kwadratowy, okrągły, otwarty, zamalowany kwadratowy. No i opuszczamy tak w zależności od tego, w jakim tutaj przedziale jesteśmy, prawda? I zobaczcie, tutaj wyszła dwójka, nie należy. Tu wyszły 2 piąte, należy, a tu wyszło 14 trzecich, słuchajcie, należy i mamy odpowiedź.